Państwa bardzo serdecznie. Wszyscy Państwo pięknie wyglądają. Mam nadzieję, że nasza uroczystość przebiegnie sprawnie. A spotkaliśmy się tutaj po to, by wmurować kamień węgielny pod budowę nowych kotłów parowych zasilających turbozespół Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Suwałkach. Jeszcze raz serdecznie Państwa witam.
Spotykamy się w miejskiej spółce komunalnej PEC Suwałki, który to realizuje bardzo znacząco inwestycje dla miejskiego ciepłownictwa, dla miejskiej energetyki. Jak Państwo wiecie, rok temu została podpisana umowa na realizację tej inwestycji, która polega na wykonaniu dwóch kotłów takich parowych, które będą zasilały turbozespół wytwarzający energię elektryczną. Dzisiaj już coś widzimy na placu budowy i musieliśmy zabezpieczyć się kaskami, bo coś nad głową też wystaje i mogłoby spaść. Ale szanowni Państwo, to jest taki proces, który trwa w naszych spółkach komunalnych, a ciepłownictwo i energetyka odgrywa w tej chwili pierwszoplanową rolę i znaczenie. Cieszę się bardzo, że w ramach dekarbonizacji spółka odchodzi od korzystania z węgla jako paliwa i przechodzi na OZE, na biomasę, która będzie tutaj spalana w większych ilościach, gdzie czyszcze powietrze nad Suwałkami. Ten komin wysoki będzie tylko sporadycznie pewnie generował do atmosfery jakieś tam pyły i tak dalej, związki, bo tylko chyba w ramach zapotrzebowania tego szczytowego będziemy korzystali maksymalnie w 10% z węgla. Bo jak zrobiliśmy rachunek ekonomiczny, to nam nie opłacało się, żeby ta turbina pracowała, Wytwarzała energię, bo ceny za emisję CO2 były bardzo wtedy wysokie. Czyli odchodzimy od węgla, wchodzimy na biomasę, oby tej biomasy nie zabrakło, żeby tylko była cena też jej właściwa. Będziemy produkowali energię elektryczną właśnie w oparciu o biomasę i ta energia trafia już do wszystkich naszych miejskich jednostek organizacyjnych. Spółka PEC wygrała, jak Państwo wiecie, przetarg na dostawę energii elektrycznej dla naszego miasta. Nie wiem, jak na tym interesie wychodzi, ale <laughs> mam nadzieję, że i miasto skorzysta i spółka będzie miała też dodatni wynik finansowy. Dzisiaj symbolicznie chcemy zaprezentować skalę tej inwestycji za 146 milionów złotych. To jest wartość brutto tej inwestycji. Ja jak gdzieś tam odgrzebałem swoje notatki sprzed roku, to tam było 135 milionów, a dzisiaj 146 chyba. No to 11 milionów przybyło i tutaj zadawałem pytanie już, co się stało w międzyczasie, że trzeba było tych 11 milionów zwiększyć przedsięwzięcie, ale pewnie tu wykonawca powie na ten temat i pewnie pan prezes.
Gdy widzieliśmy się tu ostatnio pod koniec stycznia 2024 roku, anonsując podpisanie umowy z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej dotyczące dofinansowania naszego projektu, miejsce, w którym obecnie stoimy, było tak naprawdę pustym placem pokrytym śniegiem. Dziś, po 175 dniach od rozpoczęcia robót budowlanych, widzimy zarys tego, jak docelowo będzie wyglądało nowe źródło ciepła dla naszego miasta. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować dla generalnego wykonawcy firmy Energika Zbigniew Szamałek oraz wszystkich partnerów, którzy biorą udział w tej inwestycji, dla całego zespołu.
Inwestycja PEC-u, który się, no jednak można powiedzieć, pochwalił, odważył. Odważył się i chciałem też podziękować w tej chwili za zaufanie, panie prezydencie, panie prezesie i tutaj całemu zarządowi, że dał nam tą inwestycję firmie prywatnej, polskiej firmie.
Tutaj prezes włoży. O.
Zatem, szanowni Państwo, kielnie, no i prosimy, by ten punkt telewizyjny
Ale kielnie teraz, poczekaj. Teraz dopiero kielnie.
Teraz dopiero.
pozostał tutaj na pamiątkę i
Teraz.
Tak.
A tam rdza nie
przypominam o tym ważnym dniu, ważnym
Nie.
dojdzie, tak?
wydarzeniu w historii nie tylko przedsiębiorstwa
Bardzo proste.
Tak?
energetyki cieplnej, ale również całego miasta Suwałk.
Standard życia wzrósł, już kielnia bardzo rzadko operuje. Ale co z tym betonem? Co z tym betonem? Wiązało już tutaj, no. Ta woda tam, myślę, że A ja wam powiem o tak, żeby dla następnych było lepiej. Dobrze. Trzeba, bo to już patrzę, ten beton siadł, nie?
Dobrze.
Siadł to. Okej. Wykonawca dokończy.
Proszę. Jeżeli ktoś życzy, to z miłą chęcią, bo jeżeli nie, to ja zaraz tutaj zrobię porządek.
Proszę bardzo.
<laughs>
Cały koszyk robi.
Proszę Państwa.
O tak o.
Proszę Państwa.
O tak o.